Mikołaj, tu pójdziemy teraz, co?
Tak, tak. A ci to celowo tam. Tym wielkim samochodem.
Szczęść Boże, witaj przyjacielu. Cieszę się, że cię widzę. Żony nie ma? Sam jesteś?
Idzie mama i z córą.
A, to fajnie.
Córa przyjechała z Kanady.
No to fajnie, to mi się podoba. Pięknie. Coraz mniej nas tu jest, nie? <laughs> Słuchaj, mówię, coraz mniej nas tu jest, nie? Coraz mniej nas tu jest.
No co zrobisz? Co zrobisz?
Szczęść Boże, witam. Witam kwiat. <laughs>
Jedzie do Częstochowy.
Jak?
Do Częstochowy jedzie pan?
No pewnie.
Ja też.
<laughs> Jak dożyję też, tak? Ale jadę od Maksymiliana stamtąd.
Aha. Mhm.
No dobrze, że chociaż ktoś pamięta, nie? Nie? To jeszcze dobrze, że chociaż ktoś pamięta. <laughs> Co zrobić, nie?
Do widzenia.
Jest jak jest, no co zrobić? Taki naród, nie? <laughs> Po co pamiętać, nie? Po co pamiętać? Ech.
Dokąd nas wątroba będzie boleć za to?
Tu zbiór różnych. Jeszcze tak Podkarpacie,
Mhm.
tamtędy Białostockie, Górale,
Tak, tak. Mhm.
tam Rzeszów.
A, jeszcze.
Tak.
Ale tam też jest skażony teren, tam też. Ale teraz Śląsk już troszkę się pamiętał, Śląsk. Już, już, już powolutku. A kiedyś przecież to gremialnie poparli, nie? A teraz Śląsk się pamiętał, już go przywitali odpowiednio tam na Śląsku.
Ten, ten. No teraz te, te wybory były, nie?
No.
W pierwszej turze, po co druga tura, powiedz?
No.
Jeszcze szukali szans.
A, no tak? No bo takie, takie, bo takie jest ordynacja wyborcza, nie? Liczyli, że może a nuż się uda, nie? Jeszcze utrzymać bastion swój.
Tak, ale wszystko jedno, jeszcze dużo zarazy i tam jest.
Tak.
Prawie do połowy.
O, pewnie. No już władza będzie mówił.
Witam wszystkich tutaj na comiesięcznym spotkaniu tutaj pod tablicą smoleńską. Chciałbym serdecznie podziękować tutaj Państwu za pamięć, za to, że pamiętacie, że trwacie, że chcecie, aby prawda o tym, można powiedzieć teraz w świetle faktów, zamachu smoleńskim ujrzała światło. Chcecie uczcić wielkich Polaków, którzy oddali swoje życie. Serdecznie z całego serca Wam dziękuję za to. I chciałbym Wam powiedzieć, że witam Was jeszcze raz, wojownicy prawdy. To już myślę, że z ręką na sercu mogę Państwa tak nazwać. Minęło już trzydzieści dziewięć miesięcy od niewyjaśnionej śmierci dwóch prezydentów R P wielkich naszego narodu.
One się nie...
My tutaj domagamy się powołania międzynarodowej komisji.
Nie prosili Ameryki o pomoc, no bo po co, nie?
Chcemy, żeby ta komisja międzynarodowa w sposób obiektywny zbadała wszystkie fakty, dowody
Jak przyjeżdżał w Lubinie, to puścili przecież.
i wydała opinię, osąd o tym, co się stało właśnie nad Smoleńskiem. Szanowni Państwo, jak długo polscy i rosyjscy prokuratorzy Będą mataczyć w śledztwie i będą zacierać ślady tej zbrodni, jaka to miała miejsce. Nie chciałbym tutaj być gołosłownym, ale nie, niedawno przecież była katastrofa lotnicza w Stanach Zjednoczonych w Kalifornii. Też się samolot rozbił, no i sami Państwo widzieli, z trzystu osób to tylko kilka osób oddało życie. Jednak można było te osoby uratować. Sami Państwo widzieli, że wszystkie fotele znajdowały się na miejscu, wewnątrz kadłuba samolotu. To jak to się stało, że te fotele Tu sto pięćdziesiąt cztery M nagle wyparowały z kadłuba? No, wiadomą rzeczą jest, że musiały tutaj działać siły zewnętrzne, czyli jakieś ładunki wybuchowe, które to wszystko wyrzuciły na zewnątrz. I tym bardziej musimy tutaj jednoczyć się, działać jako prawica i dążyć do prawdy, bo bez tej prawdy nigdy my jako Polacy nie będziemy wolni i nie łudźmy się, że odzyskamy jakikolwiek, chociaż małą, jakąkolwiek namiastkę tej wolności. Szanowni Państwo, jeszcze Polska nie umarła, póki my pamiętamy. Rozpoczynamy apel pamięci. Baczność! Wzywam do apelu Lecha Kaczyńskiego, prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej, małżonkę prezydenta Marię Kaczyńską. Cześć ich pamięci.
Cześć ich pamięci.
Pamięci.
Ostatniego prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej na uchodźstwie Ryszarda Kaczorowskiego. Cześć jego pamięci.
Cześć jego pamięci.
Cześć jego pamięci.
Dowódców Sił Zbrojnych Rzeczypospolitej Polskiej, generała Franciszka Kąkora, szefa Sztabu Generalnego Wojska Polskiego, generała Bronisława Kwiatkowskiego, dowódcę operacyjnych Sił Zbrojnych, generała broni Andrzeja Błasika, dowódcę Sił Powietrznych Rzeczypospolitej Polskiej, generała dywizji Tadeusza Buka, dowódcę Wojsk Lądowych
Sam śmietana.
Co?
Rzeczypospolitej Polskiej, dowódcę Wojsk Specjalnych generała dywizji Włodzimierza Potasińskiego, dowódcę Marynarki Wojennej generała Andrzeja Karwetę, dowódcę garnizonu
Im o to chodziło, żeby wyeliminować ich.
A ja.
Warszawa generała brygady Kazimierza Gilarskiego. Cześć ich pamięci!
Cześć ich pamięci.
Wybitnych Polaków piastujących najwyższe urzędy państwowe niech staną do apelu. Prezes Narodowego Banku Polskiego Sławomir Skrzypek, Prezes Instytutu Pamięci Narodowej Janusz Kurtyka, Rzecznik Praw Obywatelskich Janusz Kochanowski. Wzywam do apelu wszystkie ofiary zbrodni smoleńskiej, które przed, przedwcześnie straciły życie razem z prezydentem profesorem Lechem Kaczyńskim. Cześć ich pamięci!
Cześć ich pamięci!
Wieczne odpoczywanie racz im dać, Panie.
Światłość wiekuista niechaj im świeci.
Niech spoczywają w pokoju wiecznym.
Amen.
Amen.
Baczność do hymnu. Jeszcze Polska nie zginęła.
Póki my żyjemy, co nam obca przemoc ziemi, odbierzemy. Marsz Dąbrowski, ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączy się z Dąbrowski, ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem
Złączy się z narodem.
Spocznij również. Chciałbym tutaj, korzystając z okazji na koniec, jeszcze raz serdecznie podziękować za przybycie, podziękować bojownikom prawdy, wolności, patriotom, którzy chcą, żeby nasza ojczyzna była niepodległa. I pro, mam taką prośbę i chciałbym zaprosić za miesiąc, dziesiątego właśnie sierpnia, również będzie msza, będzie apel pamięci. Serdecznie zapraszam na godzinę osiemnastą. Teraz mamy taką też ważną uroczystość upamiętniającą zbrodnię wołyńską. I ona, ta uroczystość odbędzie się w piątek o godzinie siedemnastej. Zaczynają się te uroczystości. One się będą odbywały tutaj w kościele Serca Pana Jezusa o godzinie siedemnastej. Też gorąco wszystkich zapraszam i również szczególną mam prośbę do członków klubu Gazety Polskiej, żeby zaszczycili tutaj te uroczystości, no, uczcili pamięć tragicznie pomordowanych. I chciałbym, będzie też odsłonięty pomnik tutaj po mszy i też kolega chciał nas zaprosić właśnie na
W niedzielę tak na godzinę szesnastą, szanowni Państwo, będzie takie spotkanie integracyjne wszystkich środowisk prawicowych w Lubinie. Ono się odbędzie w O S I R-ze, znaczy no były O S I Tam zakręgielnia na terenach zielonych. Będzie też inauguracja takiego mojego projektu Zielonej Ściany i będziemy się to na prezydent. Także wszystkich Państwa bardzo serdecznie zapraszam na szesnastą w niedzielę.
To serdecznie dziękuję. Proszę o